Poranny gość Radia Zachód.
Arkadiusz Dąbrowski, sekretarz lubuskich struktur Polskiego Stronnictwa Ludowego jest naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jak podobała się panu największa defilada z okazji Wojska Polskiego w historii?
No bardzo mi się podobała. Zawsze jak oglądałem różnego rodzaju defilady ze świata, to komentarze się sypały, że Korea pręży muskuły, Rosja pręży muskuły. Teraz Polska naprężyła muskuły i myślę, że te muskuły były okazałe i no, dzisiaj czytam komentarze, no, odbiło się to szerokim echem na świecie.
No tak, ale nie wszyscy są zadowoleni z tego przebiegu sprawy i pojawiają się takie głosy, że a, bo to będzie ciężko utrzymać, a, bo to się nie uda tego zrealizować, a, bo to za drogie, bo to nie w Polsce i tu Polskie Stronnictwo Ludowe mówi, że gdyby ono realizowało kontrakty, to byłoby to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt procent pieniędzy wydawanych w Polsce, pięćdziesiąt procent za granicą. No ale czy my jesteśmy w stanie wydawać środki w Polsce, gdy trzeba pozyskiwać tak precyzyjne i specjalistyczne uzbrojenie, jak chociażby samoloty czy HIMARSy?
To nie jest takie proste i myślę, że jeżeli chodzi o zamówienia dla polskiej armii, to zapewniamy sobie pewien offset taki, że w ramach tych kontraktów będą powstawać fabryki, które będą budowały komponenty choćby do broni, którą kupujemy od Amerykanów. Niemniej jednak jest to bardzo trudne, żeby od A do Z wybudować fabrykę, która powiedzmy będzie budowała <clears throat> supernowoczesne ultradźwiękowe myśliwce albo bombowce. Niestety jesteśmy skazani na tą technologię, którą kupujemy od Zachodu i dzisiaj mamy ograniczone w tym zakresie możliwości. Proszę spojrzeć także na toczącą się wojnę za naszymi granicami. Ukraina cały czas apeluje o nowe dostawy sprzętu. To pokazuje, że nigdy tego sprzętu nie jest za dużo w przypadku wybuchu konfliktu zbrojnego. Natomiast potężna Rosja, która przecież jest ogromna, ma problemy z także z uzupełnianiem tego sprzętu, który został zniszczony, kupując broń choćby od Korei Północnej czy od Iraku. Także byłbym ostrożny, jeżeli chodzi o wygłaszanie opinii na temat obronności. Myślę, że powinniśmy to zostawić specjalistom i niech specjaliści o tym decydują. Wolę mieć na głowie problem, jak utrzymać potężną armię, niż problem, że ta armia jest niedostatecznie wyposażona.
No, zostawia pan to specjalistom, ale takiego wydawałoby się specjalistę chcecie wziąć na listy i, i tutaj pan generał Różański, będący na liście, na liście trzeciej drogi w, w ogóle to w województwie lubuskim, wygłaszał takie tezy, że on część tych kontraktów zagranicznych by renegocjował, a część nawet wypowiedział. No w jakim celu bierzecie takiego człowieka na listy? W takim razie.
Nie będzie startował pan generał do Sejmu, będzie startował do Senatu, ale nie wiem, co pan generał miał na myśli. Chętnie porozmawiam z panem generałem na ten temat. Ja przypomnę tylko, szanowni państwo, kiedyś czytałem takie opracowanie, że W któreś ćwiczenia, nie pamiętam w którym roku, były przeprowadzane symulacje ataku Rosji na Polskę i tylko wariant przyjęty przez generała Różańskiego okazał się wariantem skutecznym. Żaden inny generał w Polsce nie opracował takiej linii obrony. Także myślę, że pan generał wie, co mówi. Może to jest jakaś wypowiedź wyrwana z kontekstu.
Ale dzisiaj mamy Rosję, wie pan, atak Ros- Rosji na Ukrainę i te natowskie procedury też muszą być weryfikowane, ponieważ jak widać w sytuacji, gdy mamy na świecie drony, czołgi, ta wojna nie przebiega tak jak kiedyś i tak jak mówiono, że kontrofensywa Ukrainy może się powieść, tak dzisiaj widzimy, że to też nie jest takie proste.
Oczywiście, ale yy, yy, jakby że, że, rzemiosło, rzemiosło wios- yy, wojenne na pewno się zmienia, dlatego że zmienia się także broń, która jest stosowana.
Więc no tutaj to, co na papierze, a to, co w rzeczywistości,
Myślę, że w niedługiej przyszłości na polu walki będziemy, będziemy mieli już całkiem zmechanizowane pole walki, że te terminatory, które oglądaliśmy kiedyś w filmach z science fiction, tak naprawdę zajmą miejsce żołnierzy i to maszyny będą prowadzić te konflikty zbrojne w, du- w dużej części.
to już pan mocno w przyszłość wybiega.
Natomiast tak, myślę, że nie w taką daleką przyszłość, że to się już stanie, że już jakieś tam pewnie eksperymenty są prowadzone, ale mówię, rzemiosło wojenne się zmienia. Oczywiście weszły drony, wojna na Ukrainie pokazała, jak bardzo śmiercionośna i skuteczna jest to broń, ale byłbym ostrożny. Ja naprawdę chętnie mówię, wrócę do tej rozmowy, porozmawiam z panem generałem. Nie wiem, co miał na myśli, nie mi to oceniać, dlatego że moja wiedza wojskowa jest wprost proporcjonalna do tego, że w tej służbie byłem dwadzieścia lat temu w zasadzie i wiele rzeczy już się w armii zmieniło, dlatego ciężko mi teraz wyrokować.
A na lepsze?
Myślę, że na lepsze, panie redaktorze, bo jakby żołnierz polski dzisiaj naprawdę ma możliwość jakby służby na nowoczesnym sprzęcie. Mamy już HIMARSy, mamy Abramsy, mamy także haubice z Korei Południowej. Także generalnie czekamy na oczywiście myśliwce F trzydzieści pięć, co to jest super nowoczesna broń i w dobrej cenie udało się to wynegocjować, bo w zasadzie jak czytałem ostatnio inne kraje, nawet połowy tych maszyn nie kupili, nie kupu, nie kupią już w takiej cenie, w jakiej my kupiliśmy.
Hmm.
Rakiety Patriot to jest super nowoczesna broń, która właśnie bardzo dobrze sprawdza się z przestarzałym sprzętem w, w, w kontrze do przestarzałego sprzętu rosyjskiego w wojnie Ukrainie.
No tak, ale, ale wojsko to nie tylko ta sprawa, o której chciałem z panem porozmawiać. Mam do pana takie cztery pytania, na które poprosiłbym, żeby odpowiedział pan tak albo Nie. Czy popiera pan wyprzedaż państwowych przedsiębiorstw?
Nie popieram wyprzedaży.
No i dziękuję. Czy jest pan za podwyższeniem wieku emerytalnego wynoszącego dzisiaj sześćdziesiąt lat dla kobiet i sześćdziesiąt pięć dla mężczyzn?
Nie, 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 nie jestem, nie jestem, nie jestem.
Czy popiera pan przyjęcie tysięcy nielegalnych imigrantów z Bliskiego Wschodu, z Afryki, zgodnie z przymusowym mechanizmem relokacji narzucanym przez biurokrację europejską?
Ale Unia Europejska nie nakazuje nam przyjęcia ty-, tysięcy imigrantów. Unia Europejska docenia fakt, że przyjęliśmy imigrantów z Ukrainy i dlatego my jesteśmy jako kraj zwolnieni z tego obowiązku. Dlatego to jest niezasadne pytanie, panie redaktorze.
Czy nie odpowie pan ani, ani tak, ani nie?
Znaczy gener- generalnie dla mnie liczy się człowiek. Każdy z nas jest taki sam, niezależnie od koloru skóry. Zawsze jestem skory do pomocy. Mieszkałem za granicą ponad pięć lat, dlatego moje spojrzenie na to jest troszeczkę inne niż być może.
No, zmienia się nam ta zagranica. Widzimy, co się dzieje tam.
No, no dobrze, zmienia się, ale oczywiście nie mam nic do sprowadzania imigrantów, którzy są do nas podobni kulturowo. Problem pojawia się wtedy, kiedy sprowadzamy ludzi, którzy całkiem inaczej postrzegują, postrzegają procesy, które nas otaczają.
No i chyba o to jest pytanie właśnie.
No myślę, myślę, że właśnie o to i tutaj pojawia się problem, ale z drugiej strony, gdybym miał do wyboru pozwalać ludziom umierać w jakimś kraju, czy też przyjąć ich do swojego domu, to zdecydowanie przyjąłbym ich do swojego domu.
Czy popiera pan likwidację bariery na granicy Rzeczypospolitej Polskiej z Republiką Białorusi?
Znaczy, to, to jest bardzo trudne pytanie, bo ta bariera jest, jej konstrukcja jest niedoskonała, panie redaktorze, bo ona jest z jednej strony za niska, z drugiej na wysoka, za wysoka, bo nie, nie idzie z niej dostrzec.
Hmm. I tak źle, i tak niedobrze. Jak, jak słucham czasem P S L u, to...
No nie, <laughs> bo tak, wleciały do polskich helikoptery białoruskie i nie, nie, nikt nie mógł, nie mógł, nie mógł, nie mógł, <laughs> nie, jeszcze, jeszcze nie, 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 nie można było dostrzec.
to... Mm. No ale jaka zapora... Panie pośle, panie pośle, przyszły pośle, nie wiem, zaraz, zaraz będziemy o listach rozmawiać. Panie Arkadiuszu, zna pan taką zaporę? Co to, co to za, zapiera przed wlatywaniem helikopterów?
Nie, ale nie, mówiąc zupełnie poważnie, dobrze, że ta zapora jest, problem tam jest bardzo poważny. Mam wielu znajomych, którzy na granicy z Białorusią byli, żołnierze oczywiście, i opowiadali tam straszne rzeczy, które się dzieją. Dobrze, że ta bariera jest, nawet dlatego, że stacjonują tam choćby właśnie grupa Wagnera. Dlatego no oczywiście jestem przeciwny, żeby ją rozbierać, ale ja nie słyszałem, żeby ktoś mówił, żeby ją rozbierać tak naprawdę, panie redaktorze.
Hmm.
Dlatego
Ale żeby już jej budować, to już było mnóstwo oponentów.
byli, były takie głosy, ale dzisiaj nie rozumiem dlaczego.
Albo że nigdy nie powstanie.
No, były takie głosy, ale teraz nie rozumiem, bo nie słyszałem, żeby ktoś mówił, żeby ją rozebrać.
Skoro nie, nie była potrzebna, to po co ma być? Więc to może być taki argument.
A to nie ma sensu.
Panie Arkadiuszu, zapytam jeszcze w takim razie o, o samo referendum, bo Szymon Hołownia twierdzi, że jedyną możliwą reakcją na to powinno być po prostu niewzięcie kar- karty.
Mhm.
Czy to będzie taka linia całego obozu Zjednoczonej Opozycji, Zjednoczonej Trzeciej Drogi?
żeby nie brać udziału w referendum. No jaka to demokracja?
Ja y, nie będę apelował do Polek i Polaków, co mają robić. Każdy ma rozum, każdy zdecyduje, czy tą kartę wziąć i na te pytania odpowiadać. One są banalne oczywiście, nawet mój pies nie miał problemu z odpowiedzią na te pytania, są tendencyjne, ale y, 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 tak, to były inne czasy.
No ale rząd na przykład P O P S L nie miał problemu z tym, żeby podwyższyć wiek emerytalny.
Wielokrotnie przyznawaliśmy się do błędu.
I to było banalne też pytanie wtedy do społeczeństwa.
Natomiast, ale proszę, ale proszę też spojrzeć, panie, panie redaktorze, że przecież ten wiek emerytalny nie przeszkadza choćby posłowi Kaczyńskiemu, który ma siedemdziesiąt lat już chyba, zasiadać w Sejmie i dlatego no, można pracować, także generalnie, ale, ale nie, ale nie, <laughs> co mi pan tutaj tak prorokuje źle?
No dokładnie tak. Dokładnie. Można pracować dalej. Ale nie trzeba, panie, panie przyszły pośle, czekać na... No bo czekam na te listy z utęsknieniem.
Mi jest bardzo dobrze, bardzo dobrze w województwie lubuskim.
Czy pan przypadkiem na, jedyn- na jedynkę nie wystartuje?
Nie, absolutnie nie.
A to kto będzie na jedynce?
My Liderem, li, liderem ludowców jest Stanisław Tomczyszyn, jest prezesem z wielkim mandatem zaufania, który na zjeździe na prawie stu trzydziestu delegatów, prawie te sto trzydzieści głosów zdobył potężny naprawdę mandat zaufania ludowców i nie może być inaczej, żeby ktokolwiek inny był liderem ludowców w nadchodzących wyborach.
Bo dzisiaj prezentacja list. Czyli była twarda walka z Szymonem Hołownią o tą jedynkę na, na listach y, trzeciej drogi.
Nie, będzie liderem ludowców. Oczywiście na liście, na liście my, Stanisław Tomczyszyn wystartuje z numerem drugim, ale to nie oznacza oczywiście, że to jest miejsce gorsze, bo myślę, że żartujemy w P S L-u zresztą bardzo często, że Stanisław Tomczyszyn jak idzie na grzyby, to nawet sarny go rozpoznają.
A, no właśnie. Które miejsce zajmie?
I w zasadzie jest to postać, która ma olbrzymie doświadczenie i bardzo dużą rozpoznawalność w województwie. Myślę, że to jest tylko formalność, aby ten mandat zdobyć i reprezentować.
To kto rozpozna jedynkę w takim razie?
Pani Maja wnosi nowe spojrzenie, świeże spojrzenie na politykę. Pracuje teraz, spotyka się z ludźmi, przedstawia swoje propozycje programowe. Myślę, że także zdobędzie bardzo dobry wynik na naszej liście, bo nie ukrywam, że naszym celem są dwa mandaty właśnie dla naszych liderów, czyli dla pani Mai i dla pana Tomczyszyna i, i, i wierzę.
Maja Nowak, jak dobrze pamiętam, tak?
Tak, tak, tak.
Maja Nowak, skąd pani Maja Nowak pochodzi?
Z Bytomia Odrzańskiego.
Hmm.
Z Bytomia Odrzańskiego.
Czyli z województwa lubuskiego.
Z województwa lubuskiego, działaczka społeczna.
Czyli jedynkę, dwójkę już znamy, a na konferencji poznamy więcej?
Tak. Poznamy, my, my zaprezentujemy drugiego naszego lidera.
Całą listę?
Więcej nazwisk, kolejne nazwiska ujawnimy w dalszych, jakby w kolejnych dniach, także punkty programowe. Oczywiście wszyscy znają te punkty programowe, które prezentują nasi politycy w centrali wszystkich opcji, natomiast rozmawiałem wielokrotnie już z Stanisławem Tomczyszynem. Program kandydata na posła Stanisława Tomczyszyna będzie jakby krążył wokół spraw lubuskich, bo to Lubuszanie go będą wybierać do tego Sejmu i na pewno w niedługim czasie właśnie zaprezentujemy bardzo ciekawe punkty programowe.
Arkadiusz Dąbrowski, sekretarz lubuskich struktur Polskiego Stronnictwa Ludowego, szef sztabu.
I szef sztabu, i szef sztabu. Tak.
No to będziemy pewnie się jeszcze spotykać na antenie Radia Zachód. Dziękuję panu za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.